Siemano, będę otwierał tutaj paczuszki FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dwadzieścia pięć. Tu mam album już pełny, prawie zapełniony. Tutaj mam pełno powtórek. Tutaj otworzyłem już dwie szaszetki. Karty tam jakieś trafiłem. I teraz otwieram paczki. Długo mnie nie widzieliście na kanale, ale byłem nieaktywny. Pierwszy to jest Araujo, ale z Benfiki. Teraz jest Fermin Lopez. Barcelona wczoraj wygrała z dwa do zera z Atletico Bilbao. I tutaj mamy Golden Legacy dwa tysiące dwadzieścia trzy. Ładny, ładny Golden Legacy. Magician Florian Wirtz. Fans Favorite Theo Hernandez i Florenzi z A C Milanu. Szybko druga paczuszka, już odpalam. Lecimy. Otwieram, patrzę, sprawdzam. Odwrócona karta, dziwne. Renildo z Atletico Madryt. Arias. Ibrahim Cisse. Berbanas Verga. Thiago Diallo i Leon e, Goretzka. No, bardzo fajna paczka, bardzo fajna karta. Bardzo fajne paczki. A tutaj takie, co pok- pokazuję, że to było wcześniej w paczce. Winienka tu jeszcze. Tutaj Dominator i Fluo. Theo Hernandez. To widzimy się na następnym odcinku. Nara!